Дуй! Сильнее!
It's getting harder, you turn my heart up, throw me in water. I'm getting higher, just to feel ya, 'cause I need to. No one knows it, heart is frozen from your poison.
Можна, йди, моя люба дівчинка, іди, іди.
Так, тільки спокійно.
Так. Ну як, сипемо?
Зараз зробимо солене море.
Дуже-дуже добре. Пані у нас дворничиха дуже добре працює.
Старанно.
Вона старанно працює і вона хоче, щоб дітки працю.
Мабуть.
Так. А зараз, слухайте уважно, нам треба порахувати.
Старанна пані дворничиха.
І порахувати треба до 20. Рахуємо 20 нашу і піднімаємо наверх. І що відбулося?
Ух ти! Буси.
Ну,
Приклад.
перестаралась пані, так. Ну, вона дуже добре виконала свою працю, так?
I need you. Oh my God, can't stop you like heroin. My love you got, there's no settlement. I can't pretend that we're not meant. Oh, I think I'm overdosing. I think I'm overdosing.
Ти нашим діткам.
І отак.
Так, у всіх виходить, скажіть, будь ласка, давайте я допоможу, якщо не виходить. Так. І снігом, до лампи снігом, пожалуйста.
До лампи снігу.
Будь ласка. Зараз, зараз я підійду.
З другої сторони ще треба зарядити.
Ты ж заряжай, заряжай там.
Збоку там. Ні, збоку так.
Стой. Приклади. Ну, там не обязательно прикладывать, главное зарядить, чтобы свет попал.
Все.
И только не уходи, смотри.
Так, що це?
Так, детектив.
Це не з таких штук. Це не працює. Да, тому що він там немає складників. О, я свічусь.
О.
А ну доставай, покажи.
Снігом, снігом.
А що коли
Покажи там.
Ми снігом до лампи,
доторкаєш?
Та поверни.
снігом. Снігом до лампи.
Давай до лампи снігу, от сюди.
Покажи.
Снігом, снігом.
Зеленое.
Настенька, покажи.
Ну, зеленое.
Вот так, дивись, постав.
Всі поставили нашу листівочку снігом до лампи.
О, Настя вообще вся светится. А ну, Саш, тоже на минуту.
Вот так нормально.
I think I'm overdosing.
I forget to breathe, just forget the world. Underneath the stars, I am here with you.
No sign of life, can you hear my heart beating? No sign of pulse, am I still breathing?
А, тут англійські субтитри.
Она это смотрела.
Moment powstania wszechświata określamy mianem Wielkiego Wybuchu. Pojawiły się wówczas przestrzeń, czas, materia, oddziaływania oraz energia. Oglądamy teraz neurony, czyli komórki ludzkiego mózgu, które komunikują się między sobą dzięki błyskawicznemu przesyłowi impulsów elektrycznych. Dzięki nim możemy między innymi obserwować otaczający nas świat. Obserwacja wiatru przełożyła się na jego praktyczne wykorzystanie. Starożytni Egipcjanie używali go do napędzania łodzi żaglowych. Mieszkańcy Babilonii konstruowali pierwsze wiatraki, które trafiły do Europy w XII wieku. Używali ich na przykład Holendrzy do osuszania pól. Dziś turbiny wiatrowe wytwarzają prąd. W 2013 roku wiatraki w Polsce wygenerowały około 3,6% energii elektrycznej.
Płynąca woda to kolejne źródło energii. Dawniej jej siłę wykorzystywano do nawadniania pól czy napędzania młynów. Największa współczesna elektrownia wodna, Tama Trzech Przełomów w Chinach, generuje moc ponad 20 tysięcy megawatów. Aby ją wybudować, konieczne było zalanie ponad 100 miast i 3000 wsi. Źródłem prądu mogą być promienie słoneczne. Ich komórki zwane fotonami padają na powierzchnię baterii słonecznej i zamykane są w dwóch odizolowanych od siebie warstwach. Dzięki temu, że nośniki ładunków zostają w nich rozdzielone, powstaje napięcie elektryczne.
Про електроенергію.
Połączenie warstw powoduje, że elektrony zaczynają płynąć. Moc energii płynącej ze Słońca w kierunku Ziemi przekracza zapotrzebowanie ludzkości 6000 razy. Niestety dociera ona do nas bardzo rozproszona. 4,5 miliarda lat temu, czyli w czasach, gdy powstawała Ziemia, jej jądro zbudowane było z dużej liczby pierwiastków promieniotwórczych. Niektóre pierwiastki promieniują do dzisiaj, emitując ciepło wykorzystywane przez elektrownie geotermalne. Ciepło pobierane jest z wnętrza Ziemi za pomocą odwiertów, do których wtłaczana jest woda. W Polsce instalacje wykorzystujące geotermię znajdują się m.in. na Podhalu.
Ну, это завод по производству электроэнергии.
Это польский завод.
Mimo rozwoju technologii energetycznych wykorzystujących odnawialne źródła energii, podstawę energetyki wciąż stanowią paliwa kopalne. Ich złoża rozsiane są na całym globie.
Там дебилы, но
Niektóre surowce ukryte są głęboko pod ziemią, na przykład węgiel kamienny. Aby dotrzeć do innych, na przykład do ropy czy gazu ziemnego, trzeba wykonać głębokie odwierty. Jeszcze inne surowce rozmieszczone są płytko, na przykład węgiel brunatny wydobywa się metodą odkrywkową.
W Polsce aż 97% energii pochodzi ze spalania węgla, gazu i ropy naftowej. Aby w elektrowni powstał prąd, konieczne jest podgrzanie wody. Dzięki temu wytwarza się sprężona para wodna, która napędza turbinę prądotwórczą. W tradycyjnej elektrociepłowni do podgrzania wody używa się węgla, zaś w elektrowni atomowej ciepło uzyskuje się w procesie rozpadu atomów uranu 235. 1 kg uranu 235 generuje tyle samo energii, co 60 wagonów węgla. Ludzkość zużywa ogromne ilości prądu. Naukowcy i inżynierowie nie ustają w poszukiwaniach nowych technologii pozyskiwania energii.
Звезды літають. Нічого собі. Да.